Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku ryb w Waszym czytaniu na grudzień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale również i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. To tyle tytułem wstępu, drogie rybki. I co tutaj karty mają Wam do przekazania? Przede wszystkim to jest teraz taki czas, gdzie powinniście, dobrze by było, bardzo dobrze by było, żeby w końcu docenić siebie. Za to, co robicie, za to, jakimi jesteście osobami. Bo przekaz jest taki: pozwól się cenić, droga rybo, ale nie możemy tego dokonać, jeżeli wcześniej nie zaczniemy doceniać samego siebie. Jeżeli macie i tutaj chcecie otworzyć się na to otrzymywanie, no to nie ma tutaj drogi na skróty. Potrzeba popracować nad miłością własną, nad akceptacją, nad własnymi standardami i tych standardów należy się trzymać. Także zastanówcie się, gdzie są wasze standardy. Czy potraficie właśnie otworzyć się na to docenianie od innych, na to otrzymywanie? Czy potraficie tak naprawdę docenić siebie za to, kim jesteście? Każdy z nas ma wady, ale chodzi o to, żeby zauważać to, co dobre w nas samych. Bo im bardziej będziemy na to zwracali uwagę, tym więcej piękna możemy doświadczyć właśnie tutaj, przyglądając się, że tak powiem w cudzysłowie, światu zewnętrznemu, przyglądając się innym. Oni bardzo często są odbiciem tego, co już mamy w sobie. Więc jeszcze raz powtórzę, doceń siebie, droga rybko. I grudzień to jest taki czas tutaj dla Was, że Ja bym powiedziała, czas powrotu do zdrowia, być może w takim sensie dosłownym co do niektórych, ale na te tematy nie chcę tutaj wchodzić. Ale przede wszystkim pokazany jest czas powrotu do takiej wewnętrznej równowagi, do harmonii. Macie szansę na nowo złapać ten balans, tak? Bo prawdopodobnie tu jest taka sytuacja pokazana, że ostatnimi czasy nie było Wam łatwo. Czuliście się być może przytłoczeni, być może gdzieś tam utraciliście tą kontrolę nad własnymi emocjami. W Waszym życiu zapanował chaos, rozgardiaż, tak? Tak teraz, tak jak powiedziałam, jest szansa, że ta harmonia powróci. Że sprawy, które były niejasne dla Was, nagle nabiorą większej klarowności, większej przejrzystości. A jeżeli czułyście, że brakuje Wam takiego ugruntowania się, no to tutaj z pomocą przychodzi do Was Matka Ziemia, tak? Ta natura zawsze o każdej porze dnia i nocy jest dla nas dostępna. I jest po to, żeby ten balans łatwiej nam było osiągnąć. Właśnie w tym kontakcie. Być może to będzie, nie wiem, do nikogo, <laughs> ale ta karta też mówi o tym, że jeżeli mieliście problemy ze swoją matką, być może ze swoją teściową, albo wy same jesteście matkami, moje drogie, to tutaj następuje czas takiego uzdrowienia, jeżeli chodzi o ważne dla Was relacje. Być może chodzi też o uzdrowienia rodowe, które pomagają nam, zazwyczaj jeżeli do tego dochodzi, pomagają nam wejść na zupełnie nowy poziom tej świadomości. I to, co jest najlepszego i też najpiękniejszego do osiągnięcia, to jest czas takiej inicjacji. I może brzmi to dosyć enigmatycznie, ale tutaj naprawdę ja bym powiedziała, że ta końcówka roku ewidentnie pokazuje, że idziecie w kierunku zmian, idziecie w kierunku transformacji. Transformacji Jakby to określić? To jest taki czas wchodzenia w jeszcze większą moc, sprawczość. I to się może tyczyć różnych tematów. Tematów zawodowych, tak? Podnoszenia swoich kwalifikacji, ale również tematów właśnie bardziej związanych z takim rozwojem, czy duchowym, czy osobistym. Więc zmiany następują. Jesteście właśnie w takim tranzycie. I jeżeli tutaj... No i właśnie, te zmiany zawsze, znaczy zawsze, bywają niewygodne, tak? Bo kiedy my wchodzimy na te wyższe częstotliwości, tak? Kiedy wchodzimy w cudzysłowie na te wyższe wibracje, no to niejednokrotnie okazuje się, że pewni ludzie, pewne sprawy no już z nami nie rezonują. I to może oznaczać, że zmieniamy pracę albo tracimy pracę, tak, nagle. Chociaż ja tutaj czegoś takiego nie widzę. Bardziej widzę, że jeżeli już to mielibyście podjąć Wy świadomą decyzję, tak? Że to już nie jest miejsce dla mnie. Ja z takimi ludźmi nie mogę współpracować, bo to mnie zjada od środka. Ja muszę czegoś innego zakosztować. Więc raczej nie czuję tutaj, nie widzę tutaj takiej sytuacji, która Was by miała wyrwać z butów i nagle nie wiecie, co macie zrobić z tym wszystkim. Mam wrażenie, że to Wy będziecie podejmować decyzję, czując, że to już nie jest dla mnie. Ja już tak nie chcę. I tak samo może być ze znajomościami. Ja już nie chcę plotek, które być może kiedyś były całkiem przyjemne, tak? Poplotkować o kimś, pooceniać kogoś. Ale teraz tak jakbyście stanęli w zupełnie innym miejscu i stwierdzili, że nie, to w ogóle do mnie nie pasuje, to już nie jest moje. Idę naprzód, cześć, ja wolę skupić się na innych rzeczach, innych sytuacjach, tak? I oczywiście bez jakiegoś takiego zadzierania nosa. Być może nagle narodzi się w waszej głowie jakiś nowy pomysł, jakaś idea, żeby spróbować w ogóle czegoś nowego, tak? Może to się tyczyć pasji, jakiejś nowej aktywności, hobby. Coś, co wy poczujecie, że to was karmi, to was napełnia, że dzięki temu wzrastacie.
To może być też jakaś, słuchajcie, nowa dziedzina wiedzy, którą będziecie chciały, będziecie chcieli no, zgłębiać najzwyczajniej w świecie. Także, no mówię, nie wiem, bo jak to oczywistym jest, tak? No, czytanie ogólne i to może być naprawdę wiele, wiele różnych opcji, czego dotyczyły Wasze trudności, Wasze problemy, ale tutaj decyzja jakaś zapada i działacie. To już nie ma takiego zastanawiania się, tylko działacie w zgodzie ze sobą, z tym, co właśnie czujecie, z tym, co podpowiada Wam serce. Wy chcecie wyjść z tego jakiegoś lęku, albo co u niektórych, z takiego marazmu, zatrzymania się i nie, tu jest chęć do tego, żeby działać, żeby ruszyć naprzód i przeciwstawić się temu. A może nawet nie tyle, co przeciwstawić, co zaakceptować, podziękować. Okej, dziękuję, tak, tobie, no bo ten lęk z czegoś się wywodzi, tak? Dziękuję tobie, ja wiem, że ty chcesz mnie chronić, tak? Po to jest ego. Ja wiem, że ty chcesz mnie chronić, ja wiem, że ty chcesz, żebym czuła się bezpieczna, żebym się nie bała, albo żeby, może nawet, no żebym się nie bała, to nie, ale żeby nie spotkała mnie krzywda, tak? Ale już wystarczy, ja już wiem, co robić. Już nie musisz się tak pocić i mi tutaj podpowiadać miliony różnych scenariuszy. No i macie kartę, która mówi o tym, że bezpiecznie jest kochać. Otwórzcie swoje serca na to, żeby, no właśnie, na to otrzymywanie. Jeżeli mówię do rybek, które są same, to niewykluczone, że będzie okazja do tego, żeby kogoś poznać. Chociaż ja nie widzę tu takiej energii, która miałaby wskazywać na, wiecie, o, pojawia się ktoś, miłość życia i tak dalej, i żyli długo i szczęśliwie. Nie, ale tutaj będzie szansa na to, żeby właśnie otworzyć się na coś, na nowe relacje, na nowe znajomości. Bez takiego zakładania, co będzie dalej. Ale otworzyć się w zupełnie inny sposób. Tym razem właśnie bardziej na swoich zasadach. I żeby to mi było dobrze. Bo wiem, że jak mi jest dobrze, to ja sprawię, że i inni będą szczęśliwi.
Także jeżeli tutaj miałyście do czynienia z kimś, bo też coś takiego wyczuwam, kto pojawiał się i znikał, to ja bym powiedziała, że takie znajomości będą odchodzić do przeszłości. Że Wy postawicie na siebie i nie będziecie chciały godzić się, tak, czy chcieli godzić się na byle jakość. Bo chcecie relacji, miłości, która jest spokojna, która wie, czego chce, która daje tą stabilizację. No. I to mogą być trudne decyzje. Nie mówię, że nie, że to przyjdzie Wam od tak, lekko, łatwo. Ale mam wrażenie, że tutaj będziecie podejmować, no mówię, tym razem patrząc w końcu na swój interes, <laughs> na swoje dobro, żeby nie pozwalać się więcej przekraczać. Tak to przynajmniej no, to wygląda. I to może być też, możecie to odnieść do relacji jakichś takich, gdzie były problemy, tak, że tylko że tutaj bym powiedziała, że dzięki temu macie szansę na to, żeby otworzyły się przed Wami jako relacją, tak, nowe możliwości, jeżeli Wy zadbacie o swoje granice, o te swoje standardy, żeby się ich trzymać. Żeby nie robić ciągle to, co dla innych będzie dobre, żeby na przykład nie wchodzić w relacji w rolę matki, opiekunki, terapeutki i tak dalej, ratowniczki. Tylko tym razem najzwyczajniej w świecie zadbać o siebie. I faktycznie no, to może pomóc Wam, by Wasza relacja była bardziej karmiąca. No, także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje i czy czujecie, że te decyzje nadchodzą, może właśnie w kwestiach zawodowych, a może również i w życiu osobistym. Nie ma co się tego obawiać, bo idziecie w dobrym kierunku. Także do usłyszenia, czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam, pa pa.